Polska wyprawa polarna rozgościła się już na dobre wśród skał i lodów Spitsbergenu. Naszych naukowców czekają trudne badania, będące wkładem Polski do Międzynarodowego Roku Geofizycznego. Marynarze z Ustki i Bałtyku pomagali ofiarnie przewozić wyposażenie wyprawy na ląd. Oni też przywieźli nam ten film. Ładunek ważył nieraz po kilka ton. Trzeba się śpieszyć, bo Zatoka Białych Niedźwiedzi to ulubione miejsce spotkań sztormów i gór lodowych. I wreszcie najważniejsza część ekwipunku polarnego. No, widać, że wyładunek już skończony. Uczestnicy wyprawy pozostali sami ze swymi codziennymi kłopotami obozowymi. Teraz nieodstępnym towarzyszem będzie myśl o bliskich w Polsce. I bez śniegu amatorzy sanny doskonale sobie radzą. Miłośnicy sportu zorganizowali natychmiast mecz zapaśniczy. O właśnie, jest i sprawozdawca Polskiego Radia, a na okolicznych skalach pełno kibiców. Ani na chwilę nie wolno rozstawać się z kamerą, bo temat nie czeka, zwłaszcza gdy ma skrzydła. Ptaki będą teraz przez długie miesiące jedynymi sąsiadami naszych polarników. Bodaj byś cudze dzieci uczył, mówi popularne przysłowie. A jednak jest to zawód pasjonujący i piękny, łączący we wspólnej trosce o dzieci nauczycieli całego świata. Nauczyciele z trzydziestu dziewięciu krajów przyjechali do Warszawy, aby omawiać obecną sytuację szkolnictwa. Nie był to więc żaden odświętny zjazd dla wymiany grzeczności i turystycznych wrażeń. Gości wita Teofil Wojeński, prezes Z N P. Światowa Konferencja Nauczycieli zbiera opinie i postulaty, które przedstawione będą innym organizacjom międzynarodowym oraz rządom. Jak wychowywać młodzież w dzisiejszych trudnych czasach? Na to pytanie trzeba znaleźć odpowiedź.
A teraz kilka nowin z Wybrzeża. To było kaszubskie święto. We wsi Wiele koło Chojnic odsłonięto pomnik poety Jana Hieronima Derdowskiego. Nie ma Kaszub bez Polonii, a bez Kaszub Polski, pisał on przed sześćdziesięciu laty. Do Gdyni wróciły z dłuższego rejsu okręty podwodne Krakowiak i Kujawiak. Gdy przepływały koło Anglii, prasa zachodnia, jak pamiętamy, narobiła wielkiej wrzawy. Zwykły ćwiczebny rejs potraktowany został jako sensacja polityczna. Pisano, że polscy marynarze zamierzają prosić o azyl, ale gdzieżby oni śmieli lądować w Anglii u królowej, tacy nieogoleni? O swych rzekomych zamiarach dowiedzieli się dopiero w Gdyni. Niektóre rejsy zagraniczne kończą się zupełnie inaczej. Tu wkroczył prokurator. Na szczecińskim statku Prosna znaleziono... No, cóż można znaleźć w zbiorniku na wodę? A no właśnie, trzydzieści pięć brzuchatych worków zawierających drobiazg półtorej tony pieprzu. Kto go przywiózł? Załoga milczy. Oj, tym razem nasza handlująca marynarka coś za bardzo przepieprzyła. Naszego operatora spotkała w Bukowinie Tatrzańskiej nie lada gratka. Zaproszono go na góralskie wesele. I tutaj zakradła się już moda czytania przemówień z kartki. Panna młoda oplakuje utraconą swobodę. O, już za późno. Ostatnie ojcowskie błogosławieństwo i czas do ołtarza. Gazdowie mniej chyba biorą za jazdę od ziomków niż od ceprów w Zakopanem. Kto tam zresztą liczy pieniądze podczas góralskiego wesela? W kościele tłum krewnych i znajomych. Jedni z ciekawością, inni z zazdrością, a jeszcze inni z pobłażaniem obserwują ten odwieczny obrzęd. Panna młoda przybyła do Bukowiny z innej wioski, więc musi zapłacić okup cyganom. Niech wam życie będzie słodkie jak ten tort. Na razie calują inni, a pan młody czeka niecierpliwie z gębusią. No, wreszcie i na niego przyszła kolej. Skończył się ślub, teraz zaczyna się prawdziwe góralskie weselisko. I myśmy tam byli, miód i wino pili, a cośmy chcieli, tośmy pokazali.
Naturalnie w wyścigu dookoła Polski nie startują takie asy jak na trasie Warszawa-Berlin-Praga, ale za to nie jeden zdolny kolarz może się tu wybić i zwrócić na siebie uwagę trenerów. Pierwszy etap z Warszawy do Torunia. O, już mamy jakiegoś pechowca. Szafran z Lechii bez trudu dogoni kolegów. Tempo wyścigu słabe. Tylko Waliszewski wciąż pcha się do przodu. Na okrasy jadą i zagranicznicy, Anglicy, Jugosłowianie i Austriacy. Jugosłowianin Daniel Jugo przyjmuje zmianę. Widać, że jest już jednak zmęczony. Mija go Polak Preczyński. Nie zapominajmy, choć dał się teraz wyminąć Chwiędaczowi. To on wygra następny etap. Przed metą wyścig prowadzi Rudawski z L Z S. Już Toruń. Na stadionie rozegrał się zacięty pojedynek. Chwiędacz jest pierwszy, za nim Lasak i Pancek. Stara gwardia triumfuje, ale czy na długo? My narzekamy na sierpniową niepogodę, a tymczasem Bułgarzy mieli prawdziwe oberwanie chmury. Woda zalała ulicę Sofii, uniemożliwiając wszelki ruch. Co dziwniejsze, w środku lata pojawił się śnieg i lód. Był to skutek gradu wielkiego jak fasola. Chyba wszystkie wody z wysuszonej Europy spotkały się nad Sofią. Całą Syberię przecinać będzie rurociąg naftowy, który połączy Baszkirię z Irkuckiem. Jest to naprawdę imponująca budowa. Wśród bezdroży uralskich, poprzez jeziora i lasy, wydłuża się nieustannie cienka niteczka stalowych rur. Do pracy zaprzęgnięto nowoczesne maszyny. Na czterdziestą rocznicę rewolucji gotowy będzie najtrudniejszy odcinek rurociągu. Jeżeli rzucisz przez ramię pieniądz, to masz gwarancję, że jeszcze tu kiedyś przyjedziesz. No któż by nie chciał wrócić do Rzymu? A więc turyści nie żałują lirów przed fontanną Di Trevi. Amerykański kowboj także wierzy w bajki. Natomiast mali Włosi są realistami. Wystarczy silny magnes i zręczność w palcach. Widać, że w Rzymie jest mało warszawiaków. U nas taki połów składałby się z metalowych guzików i blaszek od butów.
Na festiwalu tańca we Francji największą konkurencją dla Mazowsza był nowoczesny szwedzki zespół baletowy. Oglądamy go podczas występów w Holandii. czterdzieści pięknych dziewcząt występuje pod nazwą Córek Idli. Sport połączony ze sztuką. Może taka będzie przyszłość tańca.